Witam serdecznie dzisiaj na naszym YouTubie. Dzisiaj poruszę temat, który jest bardzo chętnie odbierany przez kolekcjonerów, ale również chyba bardziej inwestorów, którzy też pojawiają się na naszym rynku, czyli chodzi o trendy 2024. Co roku staramy się nagrywać trendy 2022, 2023, które możecie znaleźć na naszym YouTubie oraz na naszym blogu numizmatycznym. Natomiast nie chcieliśmy nagrywać trendów, które zostały pokazane przez inne raporty, które pojawiły się na rynku na początku roku, jak wyglądał 2023. Chcieliśmy to wykonać, zrobić, przygotować dla Państwa po naszej aukcji stacjonarnej, czyli tej aukcji premium oraz po dwóch aukcjach internetowych. Teraz bogatsi o wiedzę, bogatsi o całe informacje rynkowe, możemy śmiało powiedzieć, jak to wygląda w 2024. Na pewno nikogo nie zdziwi, że monety najcenniejsze, najpiękniejsze wciąż uzyskują najwyższe kwoty. To tak jak numizmatycy mówią, życie jest zbyt krótkie, aby szukać i kolekcjonować monety czy medale, banknoty, odznaczenia pospolite, popularne. To trzeba kolekcję urozmaicać, nadawać takiej po prostu takiego pięknego jakiegoś akcentu właśnie takimi perełkami, jak na przykład dukat z 1584 roku, sprzedany na naszej aukcji. Cena wywoławcza takiej monety to 70 tysięcy złotych u nas na aukcji premium, która odbyła się w ostatnią sobotę. I ta moneta osiągnęła na sprzedaży internetowej, ponieważ internet to wygrał, ale również i sala licytowała bardzo mocno. To jest najpiękniejszy dukat Batorego, który widziałem, dodatkowo pochodzi z legendarnej kolekcji Styki i taka moneta osiągnęła 210 tysięcy złotych. Jak widać, piękne monety, tutaj widać różnicę w stosunku do zeszłego roku. Natomiast 2023, jeszcze żeby zamknąć tamten rok, przyniósł naprawdę duży wzrost, jak pokazują notowania na innych tutaj domach aukcyjnych i ogólnie podsumowanie całego rynku w 2023 roku w stosunku do 2022, czyli w 2023 roku zanotowaliśmy ponad 15% wzrostu zainteresowania numizmatyką. Ceny wzrosły o 15% i trzeba tutaj dodać, że przeprowadzono ponad 1/4 więcej transakcji niż w 2022 roku. Dlatego też chcieliśmy to takie podsumowanie i trendy pokazać, jakie będą w 2024 roku, też opierając się od razu na wynikach z 2023, ale przeprowadzając to po pierwszym półroczu, nie tak jak zazwyczaj to robimy na koniec roku. Uważam, że będzie to bardziej ciekawe. Jakie są trendy w 2024? Widzimy bardzo duże zainteresowanie. Ja wiem, że za każdym razem mówię, że zwiększone zainteresowanie, natomiast to widać gołym okiem. Powiem taką ciekawostkę, na aukcji premium, którą przeprowadziliśmy w ostatnią sobotę, tu właśnie taki katalog piękny w formie albumu wydany został.
Na 792 pozycje, które sprzedawaliśmy na aukcji, było ponad 1300 osób zarejestrowanych, więc matematycznie wychodzi, że kilkaset osób wyszłoby bez nawet jednego przedmiotu. To jest ogromne zainteresowanie, ponieważ taka aukcja premium tutaj pokazuje, że średnia cena w ogóle średnia cena przedmiotu sprzedanego na tej aukcji wyniosła ponad 14, znaczy 13 900 zł, czyli można powiedzieć, że 14 tysięcy. Więc jak wiadomo, to też jest już tutaj taki poziom, że bardziej będziemy tutaj kierować się do zaawansowanego kolekcjonera czy inwestora, który szuka takich perełek. Natomiast ilość zainteresowanych osób, i jeszcze taką ciekawostkę powiem, ceny wywoławcze wynosiły ponad 4 miliony złotych. W sumie osiągnęliśmy ponad 130% na, czy tam 150% na ponad ceny wywoławcze. Natomiast ciekawostką jest to, że suma ofert złożonych przed aukcją, czyli wszystkie oferty internetowe, telefoniczne, które przyjmowaliśmy pocztą z całego świata przez portale te największe zagraniczne, wyniosła ponad 22 miliony złotych, więc jak widać zainteresowanie jest ogromne. To oczywiście system sumowuje wszystkie oferty, więc jak na dany lot mamy powiedzmy po 1000 zł razy 10, to pokazuje 10 tysięcy, ale tutaj pokazuje ilość złożonych ofert, to też jest niesamowite, jak patrzę na zestawienia na wcześniejsze lata, jest to ogromny wzrost, więc my to obserwujemy. Bardzo często pada pytanie, co dalej. Takie małe tutaj podsumowanie jeszcze tego 2023 roku. W 2023 roku jeszcze obserwowałem bardzo, można powiedzieć, skupionych kolekcjonerów z wąskim tematem zainteresowania. Dzisiaj uważam, że to się zmieni. 2024 będzie takim rokiem zmian, ponieważ nie damy rady zbierać swoich wąskich zainteresowań. Oczywiście możemy próbować, ale uważam, że dzisiaj jest taka konkurencja i tak rosnący popyt na rynku tutaj kolekcjonerskim w przypadku numizmatyki, czy to medale, czy banknoty, czy odznaczenia, to i falerystyka, to też za chwilę powiem, jaki wzrost i uważam, że będzie trzeba tworzyć kolekcje przekrojowe, czyli taka kolekcja Karolkiewicza, jak kolekcja Taraszki, czy jak kolekcja Belsberga. Tutaj o takich największych kolekcjach też mówię, natomiast nie będzie wąskiego tematu zainteresowania. Rozmawiałem z pewnym kolekcjonerem, który był u nas osobiście na aukcji premium w hotelu Raffles Europejski i on powiedział, bo on akurat zbiera monety Stefana Batorego i powiedział, mówi, panie Michale, kupił u nas taką rzadką monetę R7 i mówi, panie Michale, ja nie mam za bardzo czego zbierać w tym roku. Po prostu można powiedzieć, że wyszły 3-4 monety, które kupiłem, można powiedzieć wszystkie. Teraz będzie następna, która się pojawiła na aukcji w Polsce i on się przygotowuje. Natomiast zobaczcie, człowiek ma duże możliwości finansowe, bardzo duży apetyt na monety Stefana Batorego, natomiast nie ma za bardzo co zbierać. Dlatego powiedział, że mówi, zaczął się interesować innymi tematami, podobają mu się medale, wszedł coś innego, aby Aby kolekcja się rozrastała. Więc uważam, że dzisiaj mamy taki w 2024 roku będzie moment zmiany. To nie będzie tak jak mój dziadek zbierał wąski temat, który go interesował, bądź jego koledzy i wymieniali się, prawda, coś im wpadło, to dobrze, to ja ci oddam, to ty dasz mi to. Dzisiaj uważam, że będą kolekcje przekrojowe, które będą tworzone nie tylko z powodu wysokich cen, ale też braku towaru na rynku, bo to widać, walorów numizmatycznych nie przybywa, popyt jest zwiększony, więc konkurencja będzie większa, natomiast również te ceny będą się rosły wraz z większą ilością osób zainteresowanych. Dla osób nowych taka podpowiedź, uważam, że tutaj, jeżeli chcecie wejść w ogóle w numizmatykę, to ważne, żebyście zobaczyli, jak szeroki, jak wielopoziomowy, jak ogromny jest nasz rynek numizmatów. To tutaj możemy zbierać i trojaki, czyli monety drobne, po dukaty, po talary. Możemy wybrać sobie właśnie Stefana Batorego, tak jak ten klient. Natomiast no, jest to temat, gdzie możemy zbierać sobie trojaki i następnie wchodzimy niestety już w wyższą numizmatykę, której po prostu nie ma. Możemy zbierać wazów, tak jak mam jednego klienta, który zbiera tylko dynastię wazów. Mam klienta, który zbiera tylko Poniatowskiego, ale też wszedł XIX wiek i Wolne Miasto Kraków i Powstanie Listopadowe, dlatego że monety Poniatowskiego już można powiedzieć, że przestały mu, znaczy nie jest w stanie nic dołączyć do kolekcji oprócz takich rzadkości jak Morikofer i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj już się zderzył z taką ścianą, która jest bardzo trudna do przeskoczenia i taka analiza rynku wstecz, znaczy analiza rynku dla początkujących numizmatyków będzie bardzo, bardzo ważna, ponieważ wtedy będziemy mogli się skierować na różne tematy, które mogą nas zainteresować. Natomiast ostrzegam, wybranie wąskiego tematu może spowodować to, że nasza kolekcja nie będzie się rozrastała, a wiadomo, że znudzony kolekcjoner to po prostu smutny kolekcjoner i wtedy gdzieś tam ten maraz się wkrada do naszych kolekcji i powoduje, że nie jesteśmy w stanie nic kupić. Czyli mamy tak, 2023 wzrost o 15% w stosunku do 2022, przeprowadzone 1/4 więcej transakcji, rekordy w Polsce. Przypomnę tylko, że w 2023 roku, zobaczcie na żywo jak wygląda ta moneta, 50 dukatów z 1621 roku, Samuel Amon, moneta wyjątkowa, jedyna dostępna dzisiaj na rynku, piękny egzemplarz, który na aukcji osiągnął 3 240 000 złotych. Jest to aktualnie najdroższa moneta sprzedana w Polsce. Nie jest to najdroższa polska moneta, ponieważ jej, można powiedzieć, mama czy tata, 100 dukatówka osiągnęła ponad 2 200 000 na aukcji w Nowym Jorku, więc mam tutaj dużą różnicę cenową, jeżeli chodzi o te monety. Natomiast to jest 50 dukatówka. Przypomnę, to jest jedyny znany egzemplarz na rynku, który dzisiaj zdobi muzealną kolekcję, więc ja serdecznie zapraszam do Muzeum Historii Polski w Warszawie, ponieważ tam możecie oglądać tę monetę niedługo na wystawie.
50 dukatów można powiedzieć, że pięknie zamknęła 2023, natomiast my jesteśmy w 2024. Ciekawy jestem, jak na koniec roku pokażą się zestawienia, natomiast my widzimy w monetach, w medalach i tutaj w odznaczeniach ogromny wzrost zainteresowania. Jeżeli chodzi o banknoty, banknoty widzimy małą korektę. Natomiast nie ma co się dziwić tutaj, jeżeli, bo od razu mówią, o koniec, bańka spekulacyjna pękła. Nie, nieprawda. Trzeba cofnąć się o kilka lat i wtedy widzimy, że banknoty wzrosły cenowo nie 15, nie 10%, tylko 200, 300, 400% niektóre banknoty wzrosły w stosunku do ostatnich lat. Więc jeżeli mamy korektę na poziomie, nie wiem, 10, 20 czy tam 20 kilku procent przy prostych banknotach, to nie ma strachu. Natomiast pamiętajcie, że korekty to jest naturalna rzecz. Jeżeli nawet w monetach coś widzimy, są jeszcze trendy, czyli zainteresowania numizmatyków, które się zmieniają. Jest mody, które też, o których nagrałem oddzielny film, że czasem widać modę, natomiast w numizmatyce nie widzimy tego za bardzo, ponieważ jest duża dostępność podobnych egzemplarzy. Jeżeli nie mamy danej monety, bo jest na przykład tak rzadka, no to mamy podobną monetę tego samego władcy, wybite w innym roku, która jest popularna i możemy ją dołączyć do kolekcji. Więc tutaj taka moda, którą możemy się kierować, zawsze coś tam pozwoli nam zdobyć, no chyba że zbieramy, tak jak wcześniej powiedziałem, monety Stefana Batorego bądź dukaty Zygmunta Starego. Jeżeli jesteśmy w 2024 roku, jesteśmy świeżo po naszej aukcji premium 45 i tutaj pragnę pochwalić się, że osiągnęliśmy rekord w tym roku. To będzie oddzielny ogólnie film podsumowujący naszą aukcję premium, natomiast jeszcze tutaj pragnę pokazać na filmie, jak wygląda najdroższy polski dukat, a raczej najcenniejszy polski dukat sprzedany na aukcji Niemczyk. Jest to dukat z 1546 roku, wybity w mennicy gdańskiej. Co jest takie wyjątkowego w tej monecie? Jest to, można powiedzieć, że jeden z pierwszych dukatów, który trafił na rynek obiegowy, był używany do handlu. Wcześniej monety głównie były operowane trojakami, szóstaki rzadko pojawiały się na rynku, więc te transakcje przeprowadzano, wyobraźcie sobie, ogromnymi ilościami małej monety, bądź też innymi dukatami. Natomiast polski dukat gdański z 1546 roku w absolutnie fenomenalnym stanie zachowania osiągnął na naszej aukcji 1 032 000, uzyskując rekord Polski, jeżeli chodzi o pojedynczego dukata, ale licytacja była tutaj niesamowita od samego początku. Wiedzieliśmy, że będzie bardzo dużo osób, samych osób licytujących na telefonie mieliśmy 6, dodatkowo internet, osoby na sali, więc naprawdę działo się. Jeżeli wracamy do tej aukcji, to oczywiście oprócz monet sprzedawaliśmy również odznaczenia. Tutaj Order Orła Białego, który osiągnął na naszej aukcji 180 tysięcy złotych. Również mieliśmy piękne przedmioty, takie właśnie tutaj, oto na przykład pięknie pokazuje wzrost zainteresowania takimi przedmiotami. Mamy puchar z 1831 roku z monetami z powstania.
Bardzo często motyw pojawiał się ten patriotyczny właśnie na przedmiotach, natomiast tutaj mamy piękny puchar. Wysokość, zobaczcie sobie, jaka jest, to jest jeden z wyższych pucharów, natomiast mieliśmy jeszcze na takich nóżkach, więc wysokie. Kiedyś ich cena to była około 16 tysięcy złotych i naprawdę można było tak powiedzieć, że to była taka flat, taka cena, która na aukcji można było osiągnąć 16 tysięcy złotych. Natomiast dzisiaj taki przedmiot u nas na aukcji sprzedał się za ponad 34 tysiące złotych, więc jak widać przedmioty rzadkie, ciekawe historycznie cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Wracając do tych banknotów. Banknoty, tak jak mówiłem, korekta małą widzimy tam do kilkunastu procent, może 20% na popularnych rzeczach. Natomiast jeżeli mamy walory unikalne, tak jak pozycja, tutaj była pozycja, to była, przepraszam bardzo, już powiem Wam, która, na aukcji premium 380. 380 pozycja, jest to asygnata na 25 rubli, emisja z 1781 roku. Jest to aktualnie najstarszy banknot rosyjski sprzedany na aukcji. Przypomnę, że na aukcji ten banknot osiągnął ponad 700 tysięcy złotych. Zobaczcie, jak wyglądała licytacja.
480 tysięcy złotych, 490 tysięcy, będzie 500 tysięcy. Proszę Państwa, jest to najdrożej sprzedany banknot w historii polskich domów aukcyjnych. 510 tysięcy, 520 tysięcy złotych, 530 tysięcy złotych, 530 tysięcy złotych. Po raz pierwszy 540, 550 tysięcy złotych, 550 tysięcy złotych, 560 tysięcy złotych, 570 tysięcy, 570 tysięcy złotych. Po raz pierwszy 580 tysięcy, 590 tysięcy. Dostanę 600 tysięcy, mamy 590 tysięcy złotych. Po raz drugi, po raz trzeci mam przyjemność sprzedać najdroższy bank w polskiej historii numizmatyki.
Jak widzicie, u nas na rynku emocje sięgają zenitu. Podczas licytacji takich walorów nawet mi drży głos. Była to niesamowicie emocjonująca licytacja i to właśnie jedne z fajniejszych życzeń, które otrzymałem od jednego z kolekcjonerów po licytacji tych banknotów w czasie przerwy. Mówi: Michał, życzę Ci, aby zawsze drżał Ci tak głos, jak podczas licytacji dukata Zygmunta Starego, czy donatywy, czy właśnie tych najrzadszych banknotów, które osiągnęły niesamowite rekordy, ale nie ma co się dziwić, jeżeli były to pierwsze notowania takich banknotów. Nikt nie potrafił znaleźć wcześniej notowań ani odnośników cenowych, więc dla nas była to duża niewiadoma, natomiast niesamowicie przyjemnie przeprowadza się takie aukcje.
2024 to rok zmian, tak jak wcześniej zaznaczyłem. Tutaj uważam, że kolekcje będą się zmieniały, będą kolekcje przekrojowe, kolekcjonerzy będą musieli wybierać różne tematy. Rynek się zmienia, wchodzi też dużo inwestorów, dlatego ci kolekcjonerzy starsi mają dużą konkurencję dzisiaj. Widzimy duży napływ kolekcjonerów ze sztuki, ponieważ nasz system wygląda tak, że jeżeli rejestrujemy się na stronę, należy podać również domy aukcyjne, które wcześniej kupowaliśmy. Duże grono, duża rzesza kolekcjonerów pokazuje również domy aukcyjne ze sztuki, więc widać, jak to wygląda przechodzenie też, ale to inaczej. Te rynki zawsze się, można powiedzieć, że przecinały, gdzieś tam przechodziły z raz sztuka, raz ta mniejsza sztuka, czyli te mniejsze gabaryty, czyli nasza numizmatyka, która można powiedzieć, że mieści się do kieszeni, bo taką monetę jak ten dukat mogę schować do kieszeni i mam jakieś tam około kilkuset, tutaj akurat 200 tysięcy złotych w kieszeni. Podsumowując, rok 2024 uważam, że będzie rokiem nowych możliwości, szerszych możliwości, ponieważ tak jak zaznaczyłem, będzie to rok, kiedy kolekcjonerzy będą musieli sobie zdać sprawę, że musimy zmienić swoje kolekcje, czyli będzie bardziej szeroka gama tych przedmiotów, tych walorów numizmatycznych, od medali, banknotów po odznaczenia i oczywiście monety w kolekcjach. Będzie bardziej zróżnicowane kolekcje będą tworzone, ponieważ ilość nowych osób, popyt rosnący wprowadza to, że pierwsza sprawa, walka o takie walory z najwyższej półki, którym brakuje oczywiście wszystkim w kolekcji, jest coraz bardziej zacięta, ale również powoduje to, że ceny wzrastają i również niektórzy kolekcjonerzy nie mogą sobie pozwolić, więc będą musieli przechodzić na inne tematy. Oczywiście rosnący popyt, który obserwujemy, jestem bardzo ciekawy, jak on będzie wyglądał w stosunku do grudnia 2024. Natomiast już teraz, analizując po naszej aukcji premium, mogę powiedzieć, że wzrost cenowy jest na poziomie kilkunastu procent w stosunku do zeszłego roku. Na tych najrzadszych walorach widzę to nawet i 10%, ponieważ takich walorów nie przybywa na rynku, ich tylko maleją. Wszyscy straszyli, że będzie zmiana pokoleniowa. Nie ma znaczenia. Dzisiaj jest taka rzesza kolekcjonerów, którzy z naszej aukcji wyszli bez niczego, a licytowali bardzo dużo przedmiotów, że widzę, że po prostu dzwonią do nas nawet i taka zabawna sytuacja, kiedy mamy listę oczekujących na dany przedmiot, gdyby on się nie wykupił, gdyby klient nie zapłacił, to ja jestem bardzo chętny, aby zakupić ten przedmiot. I wtedy klient nam wysyła maila, więc na takie właśnie sytuacje też obserwujemy na rynku, co nie jest zdziwieniem przez ostatnie lata, ponieważ to się widzi, natomiast w przypadku tych droższych rzeczy, gdzie jednak dzisiaj grono klientów, którzy są w stanie poświęcić na jakiś walor 50 czy tam 80 czy 100 tysięcy złotych Jest to duży wzrost. Więc ja uważam, że 2024 będzie bardzo ciekawym rokiem. Zamkniemy go na dużym plusie, jeżeli chodzi o tutaj wzrost zainteresowania. Cenowy uważam, że to będzie jakieś tam 10-12% w stosunku do 2023. Zobaczymy, jakie są moje tutaj estymacje. Natomiast jakoś tak przez ostatnie lata udawało mi się to dobrze wyliczyć, ale tutaj od razu mogę powiedzieć, że wzrost klientów jest na poziomie tak samo tutaj kilkunastu do 10%, więc tutaj grono znowu się nam powiększyło tych numizmatyków, kolekcjonerów i tutaj oczywiście inwestorów. Natomiast tak jak zawsze ostrzegam, i to taka dobra na koniec tutaj podsumowując, proszę uważać, od inwestora do kolekcjonera jest naprawdę bardzo, bardzo mała tutaj droga, krótka bariera, żeby wskoczyć na tutaj pozycję kolekcjonera. Zapraszamy na nasze aukcje, już najbliższa w grudniu, od 14 do 16 grudnia. Zapraszam na aukcję online, to będzie ostatnia aukcja w tym roku, w 2024 roku, oczywiście na aukcjamonet.pl. Ja zapraszam serdecznie już w 2025 roku. Na dole znajdziecie kalendarz aukcyjny, link do kalendarza aukcyjnego, ponieważ już podaliśmy daty 2025 roku. Tam będzie wyjątkowa aukcja, ponieważ będzie aukcja 50, na której szykujemy coś wyjątkowego. Będzie to aukcja, która zamknie pewien okres w naszej firmie. To też wszystko przygotujemy w przyszłym roku, ponieważ będzie kilka nowości, kilka ogłoszeń, ale to wszystko w 2025 roku. I serdecznie zapraszam na następny film, którym opowiem albo spróbuję odpowiedzieć na jedno z najcięższych pytań, dlaczego numizmatyka jest coraz częściej wybierana i czy jest możliwość, aby numizmatyka przegoniła takie stare aktywa jak złoto, nieruchomości, giełdę, tutaj jeżeli chodzi o formę inwestycji, a nawet alkohole. Więc serdecznie zapraszam na nasz kanał YouTube i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.